Olga Boznańska to jest taka kobieta, która w bardzo trudnych dla kobiet czasach, czyli w XIX wieku, miała odwagę robić karierę w dziedzinie, w której na dzień dobry nie była traktowana poważnie, ponieważ ona właściwie rzuciła się w męski świat, nie mając żadnego męskiego wsparcia. Twórczość kobiet to było coś takiego, co mogło raczej wówczas jeszcze stanowić pożądaną zaletę u przyszłej panny młodej, natomiast mało kobiet robiło poważną karierę malarską. Natomiast ona miała odwagę rzucić się w to całą sobą, z pędem i właściwie była gotowa i pewna, że osiągnie w tym wszystko, co jest tylko możliwe. Ktoś złośliwy mógłby tutaj powiedzieć, że miała ona dużo szczęścia, ponieważ miała wspierającą rodzinę i dość zamożną rodzinę, by mogli ją wspierać w jej edukacji, ponieważ wtedy Akademie Sztuk Pięknych nie były dostępne dla kobiet, pozostawały jej jedynie prywatne kursy. No i miała to szczęście, że ojciec jej te kursy opłacił i dzięki temu mogła wyjechać do Monachium, a później, kiedy już stała się znana, mogła sobie pozwolić również na wyjazd do Paryża. Jednak nie można zapominać, że to, co ona osiągnęła, to była kariera na takim poziomie, że ona właściwie na pewnym etapie już tych pieniędzy rodziny nie potrzebowała. Ona po prostu utrzymywała się z malarstwa, a jej nazwisko było szeroko znane w świecie artystycznym i jej talent został doceniony bez żadnej protekcji wpływowych kochanków czy też męża, ponieważ Boznańska nigdy za mąż nie wyszła.
O Boznańskiej myślę, że to właśnie dzięki takim osobom jak ona, ja i wiele innych kobiet dzisiaj możemy kształcić się na uczelniach artystycznych, ponieważ ona przetarła te szlaki, ona pokazała, że talent nie ma płci, talent może urodzić się w każdym i że jest w stanie osiągnąć tyle samo albo i dużo więcej niż mężczyźni, z którymi konkurowała. I jestem jej wdzięczna za to, że dzisiaj ja mogę malować, mogę być artystką i mam tę wolność wyboru.